Dziś w Kurierze. Dlaczego w tym roku nie zobaczymy Polaka w turze? Pytamy naszych najlepszych zawodników, Mateusza Baranowskiego i Antka Kowalskiego. Serdecznie zapraszamy. Jak, jak ty, Antek, zareagowałeś na to, że nie możesz zagrać w pierwszym turnieju? Co miałeś za złe Mateuszowi, że gdzieś złapał wirusa?
Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym wydaniu Kuriera Snookerowego. Tym razem będzie to podcast. Podcast ze znamienitymi gośćmi i na ten odcinek wyjątkowy dość zapraszają Państwa
Grzegorz Biernadski
i Michał Ebert. A tymi wyjątkowymi gośćmi będą Antek Kowalski, czyli mistrz świata juniorów, mistrz świata do lat szesnastu w snookerze oraz mistrz Polski w dwa tysiące dwudziestym roku.
oraz dwukrotny mistrz Polski Mateusz Baranowski i mistrz Europy na sześciu czerwonych.
Nie sposób wymieniać wszystkie osiągnięcia chłopaków z polskiej i międzynarodowej areny, więc nie będziemy się nawet o to kusili, ale warto powiedzieć tym, którzy może jeszcze Antka i Mateusza nie znają, że to, to jest dwóch, no właściwie najlepszych w tej chwili snookerzystów w Polsce, dwóch najbardziej perspektywicznych, dwóch takich, z którymi wiążemy największe nadzieje, czyli my jako kibice, którzy po prostu mamy w sercu dobro polskiego snookera. Porozmawiamy sobie oczywiście o tej przyszłości bardzo dużo, na tym głównie byśmy się chcieli skupić, ale też chwilę o tym, co było bardzo niedawno, czyli turniej Q-School, w którym wzięliście udział. No i może zacznijmy od tego pokrótce, czym jest turniej Q-School i jakie mieliście związane z nim nadzieje.
Dobrze, no to ja zacznę może. Turniej Q-School to jest y, turniej, w którym można zysk- y, dostać bezpośrednią przepustkę do Main Touru e, na dwa lata. W tym turnieju grają wszyscy najlepsi amatorzy oraz zawodowcy, którzy wypadli z tego turnieju. Można powiedzieć, że to jest naj, najtrudniejszy i turniej, na którym jest najwyższy standard, jeżeli chodzi o snookera. Co sprawia, że jest to bardzo, bardzo trudne, jeżeli chodzi o kwalifikacje, ale ja już próbowałem piąty raz. Antek był dopiero na, na drugim takim wyjeździe. No, no i próbowaliśmy sił w tym roku, tylko niestety w dwóch turniejach, normalnie się idzie na trzy turnieje.
No właśnie, powiedz do, dokładnie, jak to było mm, podczas przyjazdu. Rozumiem, przyjechaliście już do Anglii i nagle zrobili wam testy, były one wymagane i nagle tobie wyszedł pozytywny, tak? I co, czym to skutkowało?
Tak, tak. Tak, wymogi są takie, że oprócz testu zrobionego w Polsce przed wyjazdem, trzeba również zrobić trzy testy w Wielkiej Brytanii. No i test w Polsce mieliśmy negatywny, ja i Antek, i dla mnie niestety pozytywny okazał się pierwszy test w Wielkiej Brytanii, co skutkowało dziesięciodniową kwarantanną.
E, I równoznaczne to było z tym, że musieliśmy oddać walkowery w pierwszym turnieju. Ja musiałem, ponieważ miałem pozytywny test i to samo dotyczyła kwarantanna e, Antka.
Jak, jak ty, Antek, zareagowałeś na to, że nie możesz zagrać w pierwszym turnieju? Co miałeś za złe Mateuszowi, że gdzieś złapał wirusa?
Nie no, za złe to nie, ale trudno było uwierzyć w to, że w ogóle ma tego wirusa, bo wcześniej, z tego co pamiętam, miał takiego naprawdę kowida, którego przechodził, więc było to...
To dla wyjaśnienia, nie było żadnych objawów, tak?
Tak, żadnych objawów.
Tak, nie było, nie było żadnych objawów i dodam jeszcze, że następnego dnia zrobiliśmy wszyscy testy. Ja, Antek i Adam Stefanów, w którego mieszkaliśmy. E, no i wszystkie były negatywne następnego dnia, a trzy dni wcześniej robiliśmy test w Polsce i on też był negatywny, więc e, nikt nie miał objawów. Zrobiliśmy w sumie około dziesięciu testów. No i właśnie tylko ten jeden był pozytywny, także e, ja uważam, że tego kowida nie było, nikt nie miał objawów, e, ale niestety nie mogliśmy e, wywalczyć sobie tego prawa gry w pierwszym turnieju.
No i, no i co, co najgorsze, tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, no to nie, nie tylko nie byliście w stanie wystartować w tym pierwszym turnieju a, eliminacyjnym, ale również nie mogliście absolutnie trenować.
Tak, musieliśmy spędzić dziesięć dni na kwarantannie od momentu, w którym dostaliśmy wyniki, czyli dwa dni wcześniej przylecieliśmy, w sumie było dwanaście dni bez treningu, plus dwa dni jakby, w których musieliśmy się przedostać, tak, do, do Wielkiej Brytanii, także w sumie były to dwa tygodnie bez snookera. No i jeżeli ktoś uprawia sport gdzieś tam profesjonalnie i, i bardzo dużo czasu spędza na treningach, ten wie, że takie dwa tygodnie to naprawdę no, bardzo dużo i bardzo ciężko później w tak krótkim odstępie, ponieważ mieliśmy tylko trzy dni na treningi przed drugim turniejem, odzyskać było i, i po prostu grać swojego dobrego snookera.
No wyobraźmy sobie, że polscy piłkarze nagle przed Euro nie trenują czternaście dni. Fakt, mecz ze Słowacją tak wyglądał, jakby tego nie robili, ale no katastrofa właściwie. Jak się zmieniły wasze oczekiwania po tej informacji w stosunku do tego, co było przed turniejem? No bo rozumiem, że obaj pojechaliście tam nie sprzedać tanio skórę, tylko dostać się do main touru po prostu. Jak ta informacja wpłynęła na was? Zmieniło to coś, czy upatrywaliście nadal swoje szanse tak w pełni w tym jednym przynajmniej z tych dwóch pozostałych turniejów? Antek, powiedz może.
Ja na pewno nie, nie w pełni, tak wiedziałem, że nie będę grał tak jak wtedy, kiedy trenuję be-, bez przerwy. Aczkolwiek wiedziałem, że jestem w stanie p-, powalczyć chociażby z tymi zawodnikami najlepszymi i na pewno tanio skóry bym nigdy nie sprzedał, aczkolwiek no, było to na ma-, na maksa trudne po prostu. Dwa tygodnie bez jakiegokolwiek kontaktu ze stołem snookerowym, no po prostu bardzo trudne. Nie, nie dało się od razu przełączyć w tą najlepszą naszą grę i ja, i Mateusz.
Także
I wszyscy zawodnicy chyba też lepiej czuli stoły, tak? No bo oni już mieli za sobą jakieś tam mecze, tak?
tak, przede wszystkim właśnie gracze z Wielkiej Brytanii nie musieli odbyć kwarantanny żadnej, trenowali tam na miejscu. Potem jeszcze dodatkowo my byliśmy rozstawieni w każdym turnieju w drugiej rundzie, więc każdy z nich mógł, po pierwsze, pierwszy turniej, który, w którym nie byliśmy, mogli sobie cały, cały turniej ograć się po prostu w tych warunkach. I jeszcze później wszyscy grali w pierwszych rundach, czyli mieli przewagę tak jakby jednego meczu nad nami.
No tak, w, w Q-School jest bardzo mało słabych zawodników, e, także wszyscy, z którymi graliśmy, mieli już jeden mecz wygrany w danym turnieju, także no nie mogliśmy trafić na słabych zawodników w tych drugich rundach, a dodam jeszcze, że fajnie tam motywowaliśmy się wzajemnie, Adam Stefanow nam bardzo fajnie pomagał, ponieważ niewątpliwie to były trudne gdzieś tam chwile, kiedy mm, trzeba wydać sporo pieniędzy, sporo czasu na przygotowania i sporo serca po prostu w ten sport, a tu się okazuje, że nie możemy zagrać w turnieju, co więcej musimy spędzić kolejny, kolejny tydzień w, w zamknięciu, tak naprawdę w dwóch pokojach, no i, i to było, było bardzo ciężkie, udało nam się zmotywować, walczyliśmy, Antek przegrał cztery trzy, a cztery trzy z zawodnikami, z którymi nie powinniśmy e, tak naprawdę mm, przegrać te, tych spotkań. E, no ale no co zrobić, jeszcze był trzeci turniej i... i e...
A w tym trzecim poszło ci najlepiej, bo i zrobiłeś kilka setek, tak?
mhm.
Ile dokładnie tam... No w pewnym momencie szedłeś jak przecinak, ale, za, ale za, zatrzymałeś się na znanym zawodniku Si Jiahui, to jest były zawodowiec.
Tak, tak. Tak, tak, jak przecinek tam wszedłem w dwóch pierwszych meczach, no nie do końca, to dalej nie, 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 nie czułem się tak komfortowo jak, jak, jak to było przed turniejem. Trochę walczyłem z samym sobą. Te, tego czasu na trening w tych dniach między Q-Schoolem też nie było tak dużo, także mm, nie byliśmy w stanie tak stuprocentowo się przygotować, jednak ja byłem zadowolony z tych swoich spotkań dwóch wygranych. Tam było odpowiednio z Fergalem Quinnem i z jeszcze z zawodnikiem, już nie pamiętam jak on się nazywa, Jan Martin, o, on dobrze zagrał w, w shootoucie w tym roku. No to byli zawodnicy, z którymi, którzy już gdzieś tam grali na tych turniejach zawodowych. No i faktycznie te, ta gra wyglądała coraz lepiej. Wydaje mi się, że jeżeli byśmy przyjechali i od razu pierwsze mecze byśmy mogli zagrać na takim poziomie, to później byłoby coraz łatwiej, coraz bardziej byśmy się ogrywali z, z atmosferą na turnieju i po prostu byś, bylibyśmy cały czas w tym trybie treningowym i, i byśmy się czuli pewnie i myślę, że byłoby, byłyby dużo lepsze wyniki.
Wyjątkowo w tym roku dużo tych byłych zawodowców zakwalifikowało się do turu. Z tego co patrzyliśmy, to tylko jeden zawodnik będzie debiutował w turze. Poza tym wszyscy to są jacyś znani e, zawodnicy. Jak wy oceniacie w ogóle tam właśnie poziom i dlaczego tak się w ogóle, w ogóle wydarzyło, Antek?
Czy można się w ogóle zgodzić z tezą, że Q-School jest najtrudniejszą drogą dostania się do Main Touru?
Dlaczego?
Według Was trudniejszą niż wygranie Mistrzostwa Europy Amatorów na przykład?
Przede wszystkim tam masz trzy turnieje i z każdego turnieju czterech zawodników e, awansuje, plus ewentualnie z rankingu e, tego E P S Y, E P S A Merit. E, no to, czyli wchodzi czternastu zawodników, tak? Z Mistrzostw Europy wchodzi tylko jeden, więc ciężko powiedzieć. Na pewno ten poziom jest dużo wyższy niż na Mistrzostwach Europy. Duż, mnóstwo było zawodników, którzy grali wiele razy na antenie Eurosportu. Bardzo dużo też nie awansowało. James Cahill, Rod Lawler.
Bardzo znane nazwiska.
Eee, tak, to są, to, tam było jeszcze takich paru zawodników, którzy wiele razy grywali na, na Eurosporcie, byli w top sześćdziesiąt cztery. Eee, mnóstwo tam było naprawdę takich e, graczy, o którym nikt by nie, nie pomyślał, że mogą grać w Q-Schoolu, a oni z tych trzech turniejów nawet nie awansowali. Także no, był to wyjątkowo trudny turniej, aczkolwiek po, po ostatnim roku, gdzie ja zaszedłem do piątej rundy, Antek również awansował do piątej i było naprawdę blisko, żebyśmy nawet w tamtym roku awansowali e, nawet i do Main Touru. E, no, ja, ja czułem, że, że jestem w stanie to zrobić, e, a Antek zawsze uważa, że jest w stanie z każdym wygrać i że zawsze z każdym wygra, więc on jest tak nastawiony, że no, jestem pewny, że też bardzo dobrze by mu poszło, ponieważ graliśmy na treningach i ten poziom był bardzo wysoki.
No i właśnie to nie jest kwestia tego nawet, że odpadł nam jeden turniej, tylko właśnie nie było tego treningu. A w tamtym roku przyjechaliśmy w pełni formy, mogliśmy też trenować na miejscu i po prostu byliśmy w tym rytmie, co zawsze jesteśmy nawet na treningach. I było wiele łatwiej grać.
Nie ma też się co usprawiedliwiać jakoś tam bardzo, ale na pewno trochę e, wiatr w oczy sypał i, i, i ciężko było nam e, właśnie grać do tego swojego dobrego snookera, nawet w tej akademii, po tych dwóch tygodniach przerwy. E, ja też widziałem Antka, jak grał i widziałem, że, że to nie jest to, jak, gra, jak grał u siebie gdzieś tam w Zielonej Górze i sparowaliśmy. Naprawdę grał wtedy bardzo dobrze, bardzo pewnie, dużo breaków e, wysokich, a, a jednak po tej przerwie trochę, trochę nam ten poziom spadł.
No tak, dla klubowego zawodnika może się wydawać, że dwa tygodnie różnicy, dwa tygodnie przerwy nie robi różnicy, a dla zawodnika, który trenuje już profesjonalnie, żeby tym profesjonalistą zostać, to jest ogromna różnica. No przynajmniej teraz nasi widzowie może też mogą wiedzieć, że nie zawsze trzeba wszystko zrzucać na zawodników, są jakieś inne okoliczności łagodzące, powiedzmy. Przejdźmy do tego, co dalej, no bo obaj jesteście bardzo młodzi, obaj jesteście bardzo dobrzy, zmotywowani, więc jakie macie dalsze swoje plany na swój rozwój? Jak chcecie do tego Main Touru awansować? I tu moje takie pytanie podchwytliwe nieco. Czy waszym szczytem tych marzeń czy celów jest awans do Main Touru po prostu? Czy patrzycie już teraz jeszcze dalej na to, co w nim, w tym Main Tourze chcielibyście zrobić? Jak to widzicie?
No, pierwsza szansa na awans do Main Touru to będzie, będą Mistrzostwa Europy w Portugalii. Antek ma jeszcze dodatkowo Mistrzostwa Europy dla dwudziestu jeden, gdzie też jest jedno miejsce do Main Touru, także Antek ma dwie szanse. Mi już zostają tylko Mistrzostwa Europy te od, bez kategorii wiekowej, także tam będę upatrywał szansę na awans. Co dalej? Mało tych turniejów teraz, z których można się dostać.
Tylko że ta Portugalia jest dopiero, zdaje się, we wrześniu, tak?
W październiku.
W październiku i to dopiero na ewentualnie przyszły sezon, tak?
Mhm.
Karta.
Tak, tak. Na ten sezon już są zamknięte, już jest całe grono Main Touru już jest wypełnione. E, także no, tak jak, e, tak, tak, tak jak już tam pisali,
Już bilety wyprzedane.
Na pewno bez Polaka.
w tym sezonie nie będzie Polaka w Main Tourze.
Tak.
E, pierwszy raz od trzech lat, tak? Nie będziemy mieli Polaka.
Dobrze, Antek, a powiedz, jak już się do tego Main Touru dostaniecie, bo ja tak optymistycznie, a może realistycznie po prostu, nie ma się co specjalnie yy, jakoś negatywnie nastawiać. Jak już awansujecie, zakładam, że tak będzie, przeprowadzka do Anglii jest nieunikniona, czy da się być zawodowcem i mieszkać w Polsce?
No jak dla mnie da się mieszkać w Polsce i dalej być zawodowcem i po prostu tak, niepopularna.
Hmm. To taka niepopularna opinia, bym powiedział.
Ale ja osobiście, jak teraz spędziłem miesiąc w Anglii sam bez rodziny, już wiem, że nie, nie będę w stanie zostać w Anglii na stałe sam.
A rodzina do Anglii?
Chyba, chyba że tak, jeżeli z rodziną do Anglii bym poleciał, to tak, mógłbym zostać tam na stałe, ale tak to nie ma szans.
Nie? Aha.
Aczkolwiek może...
Proszę bardzo, młody, rodzinny człowiek, no ideał.
No ale samo dostanie się do Main Touru to, nie, przynajmniej dla mnie, wiem, dla Mateusza pewnie też, że to nie jest wystarczająco. Będziemy chcieli się dostać do top sześćdziesiąt cztery, żeby już tam pozostać na stałe i cały czas się coraz bardziej rozwijać i nawet dążyć do tego, żeby wygrywać turnieje zawodowe.
No właśnie, bo ja bym to tak w sumie ujął, że wchodzą do, do turu zawodnicy bardzo doświadczeni. Ja mam nadzieję, że też teraz wam nie do końca poszło, ale że gdzieś tam jakieś wnioski wyciągnęliście, że tylko was to zbudowało, że będziecie tymi lepszymi zawodnikami, ale mam też właśnie nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z tego, ile to jest tak naprawdę pracy i żałuję strasznie, że na przykład Kacper Filipiak, który nieźle sobie radził w tym turze pod koniec, prawda? Nawet te Mistrzostwa Świata ostatnie przebrnął przez dwa, dwie rundy, on się nagle poddał. I teraz pytanie do was, czy jakby bylibyście w sytuacji Kacpra, czy też byś, byście zrezygnowali, czy jak, jak wy byście do tego podchodzili?
No ja osobiście y, mam taki charakter, że się nie poddaję. Jeżeli faktycznie bym dostał się do tego Main Touru i nawet by mi słabo szło, to starałbym się wyciągnąć te wnioski i na pewno bym zagrał jeszcze w tym Q-Schoolu po ewentualnym wypadnięciu z, z grona zawodowców. Kacper się trochę poddał, nie wiem, może były jakieś inne czynniki, które wpływały na to.
Z tego co wiem, Adam też chwilowo gdzieś tam, Adam Stefanow, tak, też chwilowo się rozstał ze snookerem. Ma w planach gdzieś tam w przyszłości może wrócić do gry, ale no to jest ciężki kawałek chleba gdzieś tam, jeżeli chodzi o, o życie w Anglii. Ja osobiście, tak jeszcze wracając do tego pytania, chętnie bym wyjechał. <laughs> Mi się Anglia, mi się Anglia podoba. Ale nie jest to łatwa sprawa, wyjazd do Anglii, trenowanie i poświęcenie się w stu procentach dla snookera.
A powiedz, Antek, ty, czy ty na przykład psychicznie jesteś na to gotowy? Załóżmy, że dostajesz kartę na dwa lata do turu i w pierwszym roku nie wygrywasz ani jednego meczu.
Nie, tak samo jak Mateusz, ja się nigdy nie poddaję, zawsze prnę do przodu, nawet jak mi nic nie wychodzi. Bo wiem, że jestem w stanie wygrywać z każdym i w końcu ten sukces nadejdzie kiedy, któregoś dnia.
No to super, mamy to nagrane, także ewentualnie jak będzie taka sytuacja, to puścimy to nagranie i halo, halo, panowie, mieliście się nie poddawać, tak?
Możemy, możemy już chłopaków rozliczać z tych słów.
No bo, no bo Adam Stefanow też jakby wypadł z turu, nie wziął nawet udziału w, w turnieju Q-School.
Tak, dokładnie. Tak. Tylko właśnie z, z, z Adamem było...
Tutaj Mateusz nam taką ploteczkę trochę, wiesz, sprzedał, no bo Adam gdzieś tam po cichu planuje powrót do snookera.
Tak, tak, tak. Coś też tak słyszałem. A Adam też z tego co wiem, nie wchodząc w szczegóły, no ma jakieś zajawki, ma jakieś hobby, miał jakiś po prostu odchodząc ze snookera pomysł na siebie inny. Nie będę was pytał, czy wy macie inne pomysły na siebie, bo jesteście tak zaangażowani w snookera, że to pe- pewnie byłoby głupie pytanie, ale tak z ciekawości, czy macie jeszcze coś oprócz tego snookera, co pozwala wam no w ogóle jakoś to ciśnienie spuścić, brzydko mówiąc, żeby snooker nie był całkowicie zawsze centrum wszechświata? Jest coś takiego, czym jeszcze się zajmujecie, czy tylko trening, tylko snooker i koniec? Antek.
Ja osobiście mam programowanie. Uczę się tak na, na bieżąco, staram się takie podstawy łapać. Wiem, że jestem w stanie nauczyć się tak jakby zaawansowanego poziomu, nawet jak mi ze snookerem nie wyjdzie. No, aczkolwiek stawiam jak na razie sto procent na snookera i wiem, że jestem w stanie po prostu dostać się do main touru i tam zostać już na długie lata.
A u mnie to wygląda tak, że w pewnym momencie w swoim życiu gdzieś tam stawiałem stuprocentowo na snookera. Nie miałem jakichś takich odskoczni i szczerze mówiąc od pewnego, od dwóch lat zajmuję się bardzo mocno gdzieś tam trenowaniem ludzi, coachingiem, sprawia mi to ogromną przyjemność. Do tego dochodzi sport i to wszystko właśnie sprawia, że nawet jeżeli nie wyjdzie mi w turnieju, czy, czy coś po prostu się nie układa, to mam jakąś inną odskocznię i, i szczerze mówiąc takie stawianie stuprocentowe na snookera uważam, że nie jest najlepszym rozwiązaniem, tylko trzeba oprócz tego mieć jakieś hobby, jakieś inne zajęcia,
Odskocznie, krótko mówiąc.
po prostu odskocznie od, od tego sportu, ale oczywiście najwięcej, największe poświęcenie to właśnie snooker.
A jak już jesteśmy przy tym temacie, to właśnie na, na jakich zawodnikach się wzorujecie? Jacy są wasi ulubieni zawodnicy?
Ja się w sumie nie wzoruję tak jakoś bardzo. Jeżeli miałbym wybrać takiego zawodnika, to byłby to Neil, Neil Robertson. Jest to zawodnik z Australii, jedyny na przestrzeni wielu lat, który tak bardzo się wybił. I podobają mi się bardzo jego techniki, jego, jego sam cały charakter przy stole. To jeżeli miałbym wybrać jednego zawodnika, to właśnie Neil Robertson.
A ty, Antek?
A, ja bym wybrał John.
Może Paul Hunt? Paul Hunter, bo widzę, że już się tak trochę na niego wzorujesz.
Na kamizelce też
Ta, op- ta
<laughs>
jest.
opaska!
Na kamizelce jest Paul Hunter.
Ta op- no z tą opaską dobrze wyglądał.
Tak, Paula Huntera też zawsze podziwiałem. Szkoda, że nie pograł po prostu dłużej, bo też byłby wyśmieni- wyśmienitym, zawsze w, byłby w czołówce mm, zawodowców. Aczkolwiek teraz jakbym miał wybrać, byłby to John Higgins, bo jest na, przes- na przestrzeni wielu, wielu lat jest cały czas w czołówce i potrafi wy- cały czas wygrywać turnieje.
Super. No, myślę, że tak naprawdę jeśli chodzi o talent i o już taki skill typowy, macie zadatki nawet nie na to, żeby wejść do main touru, tylko faktycznie w nim naprawdę bardzo mocno walczyć. Musi się wiele rzeczy złożyć, żeby to się udało, żeby też jest no, oczywiście trudniej zawodnikom z Europy gdzieś tam w tej Anglii funkcjonować tak na, na co dzień powiedzmy. Ale no wiadomo, że my was znamy, my was obserwujemy, dla nas to jest naturalne. Jeżeli ktoś z naszych widzów, a jestem przekonany, że będzie ich wielu, chciałby was tak obserwować bardziej na co dzień, jak się rozwijacie, jakie macie plany, gdzie gracie, co robicie, jak trenujecie, cokolwiek, gdzie to można zrobić? Czy prowadzicie jakieś profile w social mediach, Facebook, Instagram, Tinder, nie wiem, cokolwiek? <laughs>
No tak, ja bardzo mocno na Tinderze działam. <laughs> A tak e, mówiąc e, już e, bez żartów, to, no to mamy fanpage, tak? Antek ma, ja mam. E, coś tam działamy. E, pff, I to tyle, jakieś tam Instagramy, ale nic nie ma takiego.
Ja mam nadzieję, że właśnie wszyscy fani polskiego snookera będą z wami na dobre i na złe, nawet jeżeli nie jesteście zawodowcami, tak, to nadal będą wam kibicowali. Ja jakby szczerze mówiąc, po tej porażce absolutnie się nie przejąłem. Myślę, że spokojnie jakby jest i następny rok, i Mistrzostwa Europy. Miejmy nadzieję, że ta sytuacja pandemiczna będzie się trochę luzować, więc ty, też tych turniejów, tych szans będzie coraz więcej i po prostu prędzej czy później wam się uda. Także no to może ostatnie pytania. Powiedzcie panowie, jak teraz się ogólnie przygotowujecie do tych turniejów? Powiedzieliście, że Portugalia na pewno najważniejszym turniejem w roku jest dla was Q-School. A ile trenujecie i czy robicie też jakieś ewentualne ćwiczenia fizyczne poza snookerem? Jak to u was wygląda?
No ja do Q-Schoola trenowałem bardzo dużo, muszę przyznać, że
Ile to jest tak godzin dziennie?
ciężko powiedzieć, ponieważ stałem tak naprawdę od rana do wieczora, ale łączyłem to z treningami jakby mojej, z moimi uczniami, także w sumie myślę, że przynajmniej codziennie pięć godzin gdzieś tam stałem, oprócz tego, że trenuję w klubie Billboard, który bardzo serdecznie pozdrawiam, to jeszcze trenuję w firmie Cool Flowers, gdzie też mam stół do dyspozycji wieczorami, także no prawie codziennie gdzieś tam całe dni stałem przy stole i, i trenowałem dosyć sporo. A jeżeli chodzi o...
I poza, poza snookerem jakieś ćwiczenia fizyczne?
Tak, tak.
Nie widzisz? Klata urosła.
Coś tam zaczynałem sobie w tenisa grać, w piłkę nożną e, i jakieś tam ogólnorozwojowe ćwiczenia muszą być, ponieważ no, kręgosłup jest bardzo mocno e, gdzieś tam przy tej pozycji snookerowej e, narażony na jakieś ewentualne kontuzje.
No dobra, a ty, Antek, ile godzin? Czy przebijesz Mateusza?
Ja też pod, podobnie trenujemy raczej.
Tylko nie kłam.
<laughs> Ja jeszcze mam szkołę oczywiście i starałem się to jakoś połączyć też z jakimiś innymi rzeczami, ale tak to staram się tak od czterech do pięciu godzin dziennie stać tak z przerwą raz, dwa, jeden albo dwa dni w tygodniu. A, i też właśnie poza szkołą i snookerem też mam te ćwiczenia ogólnorozwojowe na, na całe ciało i też trenuję je czę- często, po prostu prawie codziennie.
I to jest dobry przykład właśnie. Rozumiem, że W F masz zaliczony w szkole przynajmniej dzięki snookerowi.
Tak, celując.
Celując. No i właśnie, to była, drodzy Państwo, rozmowa z naszymi dwoma najlepszymi obecnie snookerzystami. Proszę za nich trzymać kciuki. My zawsze za nich trzymamy kciuki. Będziemy też w Kurierze informowali, jak im idzie. No i miejmy nadzieję, że w Eurosporcie już niebawem, może nie w tym sezonie, ale już w następnym będziemy i Antka Kowalskiego, i Mateusza Baranowskiego obserwowali. Także bardzo, chłopaki, dziękujemy za rozmowę. Życzymy Wam powodzenia dalej, również w turnieju Top szesnaście Polskiej Ligi Snookera w Lublinie, na którym się, przy okazji którego się tutaj w ogóle znaleźliśmy. No i dziękujemy za dzisiaj.
Grzegorz Biernadski.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Michał Ebert, Antoni Kowalski, Mateusz Baranowski.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Już teraz zasubskrybuj kanał Eurosportu Polska, aby zagwarantować sobie prenumeratę Kuriera Snookerowego.